W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, mimo że otaczają mnie ludzie, bywa, że czuję się zupełnie samotna. Mam wrażenie, że nikt mnie nie rozumie, jakbym była na tym świecie zupełnie sama. Wiem jednak, że choćby cały świat odwrócił się ode mnie, nie słyszał i nie zauważał, Ty jeden widzisz i słyszysz mnie zawsze. Znasz moje serce, moje najskrytsze myśli i emocje. Dziękuję, że jesteś przy mnie. Ojcze, nie wiem, czemu tak trudno mi poukładać moje relacje z bliźnimi. Ubolewam, że nie umiem im odpowiednio przekazać tego, o czym myślę. Po prostu żyć w pokoju, mimo różnic. Proszę, Panie, otwórz moje serce na ludzi wokół mnie. Obdarz mnie miłością, życzliwością, empatią i ciepłem. Naucz mnie wybaczenia, zrozumienia, traktowania innych jak braci i siostry. Proszę, Panie, pozwól Duchowi Świętemu obdarzyć mnie darem mądrości i umiejętności, bym umiała rozważnie dobierać słowa, okazywać innym jak najwięcej dobra. Głęboko wierzę, że z Twoją pomocą nauczę się budować mosty zamiast murów. Będę zdolna do radości i akceptacji wszystkich takimi, jakimi są. Ojcze, proszę, naucz mnie również kochać i akceptować samą siebie, bym potrafiła cieszyć się tym, co mi dajesz, każdym Twoim najmniejszym darem dla mnie. Ojcze, z Tobą nigdy nie będę samotna. Składam Ci dzięki, że w każdej mej trudności przychodzisz mi na pomoc. Ocierasz łzy smutku, dodajesz sił i chęci do wewnętrznej zmiany. Dziękuję, że dajesz mi wiarę, dzięki której nigdy nie pozwolę umrzeć mojej nadziei. Prowadź mnie dalej przez życie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!